Plan jest bardzo skuteczny. <laughs> Dostał telefon, nie wie, co zrobić i zamiast jechać od razu na gospodarkę, to będzie kosił pszeniczkę pod lasem. Się zdziwi, jak lokalizator założy ma 3PK i Maza, a Maz to pojazd strategiczny, ponieważ on mu służy głównie do transportu. Także jak pojedzie do bazy ruskich, to się mocno zdziwi. Ja jestem geniuszem. Opłacało się przejeżdżać tędy potajemnie i sprawdzać. Misja zakończy się powodzeniem, niczym kradzież walizki z pieniędzmi w Miss Ameryka. Jest i pierwsze narzędzie zbrodni. Tylko pomalutku, bez nerwów i wszystko będzie ładnie za to założone i schowane. Mówiłem, że to będzie dla mnie łatwizna. Co prawda trochę się spociłem, no ale to nic nie szkodzi. Jedziemy. Zakładać lokalizator do Maza. Ojej, no jak mi przykro, kto by się spodziewał, że Maz będzie akurat tutaj. Teraz wystarczy tylko czekać. Lokalizator aktualizuje lokalizację co 15 minut, także zaraz poznam lokalizację najprawdopodobniej ostateczną, ale to się okaże dopiero za około 30 minut. Gorzej, jak on będzie pokazywał błędną lokalizację, no ale po co? Przecież to dobre lokalizatory, one dobre są, bo najnowsze, muszę się tylko schować na chwilę i myśleć, co dalej.
Czekaj, czekaj. Czyli chcesz powiedzieć, że on do ciebie zadzwonił, powiedział, że wie, gdzie jesteście i się rozłączył?
Dokładnie tak było.
To dziwne, bo to nie jest jego normalne zachowanie. Jak myślisz, byłby w stanie zmądrzeć?
Wydaje mi się, że nie.
<laughs> No właśnie, mi też się nie wydaje. Ale dobra, przyjedź do nas i omówimy plan działania.
On coś podejrzanie mądry się zrobił. Być może stwierdził, że trzeba to już kończyć, bo idzie wszystko nie po jego myśli. Zresztą nie zawsze szło, a raczej bardzo rzadko jak już szło. Ale to nic. Przyjedzie mój znajomy. On ma sposoby na niego. Zawsze się sprawdzają. <laughs>
Więc tak, aby go zwa... Chwila, chwila. Co to tak słychać? Chyba gdzieś spod ciężarówki którejś.
A więc to taka zagrywka.